56. odcinek podcastu Radiogram. Koronawirus w polskich podcastach. Radiogram.pl. Informacje, ciekawostki i opinie na temat podcastingu. Przez 7 dni w tygodniu selekcjonuję dla ciebie najciekawsze wiadomości, abyś otrzymał jak najwartościowszy materiał. Chcesz wiedzieć więcej? Zaprasza Marek Krak. A w tym odcinku koronawirus i polskie podcasty, top 200 od Chartable, odpowiadaj na komentarze, Borys odpowiada, zarabiaj na podcaście, trzeci wieczór fanów podcastów, breaker na Androida, listy podcastów oraz jak zwykle radiogram poleca. I jak zwykle jest mi niezmiernie miło, że słuchacie tego odcinka radiogramu. Dziękuję za komentarze i oceny, czy to na Podchaserze, czy też na Apple Podcast. Oraz za kliknięcie przycisku Obserwuj w swoich aplikacjach, których używacie do słuchania. Dzięki temu nie ominie Was żaden z następnych odcinków. Dziękuję również za podzielenie się tym odcinkiem ze swoimi znajomymi z mediów społecznościowych. A teraz zaczynamy. Koronawirus i polski podcasting. Nie będę Wam opowiadał o wirusie, bo wiadomości na jego temat możecie ostatnio usłyszeć, przeczytać i obejrzeć praktycznie wszędzie. Tym bardziej, że nie jestem lekarzem czy też epidemiologiem, ale znam się troszeczkę na podcastach, dlatego powiem Wam, jak nasze polskie podcasty zareagowały na ten temat. Oczywiście. Statystycznie. W sumie do niedzieli ukazało się 568 odcinków polskich podcastów, które poruszyły ten temat. 232 z nich zostało nagrane w ciągu poprzednich 7 dni, a 17 w ciągu ostatnich 24 godzin. Dla porównania, we Włoszech było to 2100 odcinków, z czego 684 w ostatnich 7 dniach. A w Niemczech ponad 3700 odcinków, i 943 z nich w ostatnich 7 dniach. Najstarszy polski odcinek, jaki odnalazłem, został opublikowany 20 stycznia. A jak to wygląda na świecie? Dan Misner w swoim artykule, gdzie przygląda się temu tematowi ten artykuł znajdziecie oczywiście w notatkach. Nałożył na siebie pewne dwa wykresy. Jeden przedstawia wzrost odcinków, które wspominały koronawirusa, a drugi wzrost wyszukiwań na ten właśnie temat w Google Trends. Co ciekawe, jeden i drugi wykres praktycznie się pokrywają i dotyczy to również okresów spadkowych. W notatkach na stronie do tego odcinka znajdziecie natomiast wykres, który przedstawia wzrost polskich odcinków od stycznia tego roku i są one pogrupowane tygodniowo. Ciekawostką jest, że od kilku osób dotarły do mnie informacje, że z początkiem marca spadły im ilości odsłuchań w ich podcastach. Na facebookowej grupie wsparcia podcasterów możecie natomiast znaleźć wątek rozpoczęty przez Piotra, który porusza właśnie ten temat. Jest możliwe, że spadki te są spowodowane właśnie przez wirusa. Nie bezpośrednio, oczywiście, lecz poprzez skupienie się słuchaczy na zagrożeniu, jakie niesie ze sobą wirus. Jest to oczywiście tylko mglista teoria, ale na chwilę obecną nie widzę osobiście żadnej innej przyczyny. Jaka mogłaby mieć na to wpływ? Jeśli również zauważyłeś taką tendencję w swoim podcaście, to proszę napisz do mnie na radiogram.pl, pisane razem, małpa.gmail.com lub skontaktuj się ze mną poprzez media społecznościowe. A w nawiązaniu jeszcze do koronawirusa i akcji Zostań w domu, Talk FM umożliwia darmowe słuchanie wszystkich swoich podcastów, które normalnie dostępne są za paywallem. Dotyczy to również tych odcinków archiwalnych. W notatkach do odcinka znajdziesz link do artykułu, który opisuje sposób, w jaki możesz skorzystać z tej oferty. A jeśli chcesz posłuchać podcastu na temat wirusa, to polecam serdecznie rozmowę z profesorem Marcinem Pasiarskim w podcaście Porozmawiajmy o Zdrowiu, który przygotowuje Radio Kielce. Odnośnik do tego odcinka znajdziesz również w notatkach. Chartable uruchomiło zestawienie Top 200. Co tydzień w każdą środę będą publikowali nowe zestawienie najbardziej popularnych podcastów. Obok zestawienia globalnego będą również zestawienia krajowe. Na chwilę obecną dostępne są top 200 dla Stanów Zjednoczonych, Brazylii, Indii i Chin. Chartable planuje wprowadzenie również kolejnych krajów. Mam nadzieję, że zawita tam również Polska. Dostępne są również zestawienia dla podcastów zdobywających popularność, jak i z podziałem na kategorie, w jakich są publikowane. Czym różni się ten ranking na przykład od zestawienia Apple? Apple przygotowuje swój ranking na podstawie średniej, wyciągniętej z nowych subskrypcji w ostatnim okresie. Niektórzy twierdzą, że jest to okres ostatnich 24, inni 48. A jeszcze inni 72 godzin. I żeby było jasne, komentarze i oceny nie mają tu żadnego znaczenia tak samo jak ilość pobrań. Dodatkowym elementem, który należy wziąć pod uwagę, jest, jest fakt, że zestawienie Apple jest przygotowywane tylko na podstawie danych od użytkowników aplikacji Apple Podcast. Dlatego też słuchacze z telefonami Androida czy użytkownicy Spotify nie są w nim uwzględniani. Chartable natomiast mierzy ilość pobrań danego podcastu na podstawie swoich statystyk, które powstają przy wykorzystaniu prefiksu, który można dodać w ustawieniach na swoim hostingu. Dzięki temu właśnie, bez względu na aplikację, z jakiej korzystasz mogą zliczyć pobrania podcastów i na tej właśnie podstawie powstaje to zestawienie. Warto również wspomnieć, że Chartable od 12 lutego posiada certyfikację IAB 2.0. Jeśli masz już konto na Chartable i dodałeś ich prefiks do swojego hostingu, to możesz zgłosić swój podcast do tego właśnie rankingu. Serwis PodChaser, który umożliwia m.in. ocenianie i komentowanie podcastów, wprowadził odpowiedzi do komentarzy i ocen. Od zeszłego tygodnia można na nie odpowiadać jako podcast. Jest to coś, co zdecydowanie odróżnia ten serwis od tego, co oferuje Apple Podcast, gdzie po prostu nie mamy takiej możliwości. I jeśli ktoś zostawi nam komentarz, z którym kompletnie się nie zgadzamy, nie mamy tam możliwości na niego odpowiedzieć. Drugim czynnikiem, który przemawia na korzyść Podchaser jest fakt, że w porównaniu do Apple Podcast komentowanie jest możliwe i o wiele łatwiejsze przy użyciu urządzeń z Androidem, które są przecież o wiele bardziej popularne w naszym kraju. Jeśli jeszcze jako podcaster nie posiadasz konta na Podchaser, to polecam jego założenie. Tym bardziej, że Twój podcast prawie na 100% już tam jest. Jeśli jesteś słuchaczem, to warto zajrzeć tam, ocenić i skomentować swój ulubiony podcast. Radiogram już tam jest, a najłatwiej możecie mnie znaleźć poprzez link radiogram.pl, ukośnik, ocena. W zeszłym tygodniu wspomniałem Wam o zaproszeniu do współpracy od tandem media, jakie wysłał Borys Kozielski do podcasterów. Wykorzystanie adresów mailowych pobranych z RSS-ów podcastów i dodanie ich do listy subskrypcyjnej wzbudziło sporo kontrowersji. W odpowiedzi na to, Borys nagrał odcinek zatytułowany Zarabiaj na podcaście, gdzie wyjaśnia cały pomysł i przeprasza za zamieszanie, jakie spowodował. Link do tego odcinka znajdziecie w notatkach. 30 marca w Warszawie można będzie się spotkać z Maciejem Okraszewskim, twórcą podcastu Dział Zagraniczny. Podcast ten polecałem już kiedyś w radiogramie i bardzo nadal go polecam. Jest to bardzo, bardzo fajny podcast. Natomiast samo spotkanie organizuje Kamil Bałuk i Instytut Reportażu w ramach Trzeciego Wieczoru Fanów Podcastów. Wcześniej Kamil organizował podobne spotkania z Joanną Łokuniewską, jak również z twórcami audioserialu Czarny Romans. W notatkach znajdziecie link do tego wydarzenia na Facebooku. Aplikacja do słuchania podcastów Breaker jest już dostępna na Androida. Co wyróżnia tą aplikację? Oprócz standardowych funkcji, jakie oferuje większość z podobnych aplikacji, można w niej obserwować swoich znajomych. I dzięki temu wiedzieć na przykład, jakich podcastów słuchają. Możemy również prowadzić tam dyskusje na temat konkretnych odcinków lub podcastów. Możliwe jest też dodawanie i pozostawianie komentarzy pod odcinkami. A co wyróżnia wersję na Androida od wersji na iPhone'a? Umożliwia ona podgląd komentarzy na osi odtwarzania odcinka. Czyli możemy wskazać, który konkretny moment w odcinku komentujemy. Odtwarzając odcinek z takimi komentarzami, aplikacja będzie później wyświetlała je w momencie, do którego się właśnie odnoszą. Breaker nie jest zbyt popularną aplikacją, szczególnie w Polsce. Być może było to właśnie spowodowane brakiem wersji na telefon z systemem Android. Sam pomysł umożliwienia komentowania i obserwowania innych użytkowników jest natomiast bardzo ciekawym podejściem. Może więc warto wypróbować tą aplikację? A znajdziecie ją oczywiście w sklepie play. Łukasz Witkowski przygotował na podchaser kilka ciekawych list polskich podcastów. Na jego koncie znajdziecie listy obejmujące m.in. seriale, bezpieczeństwo w IT, popkulturalne, te dotyczące prawa, książek, czy też naukowe. Najnowszymi listami są natomiast te z podcastami przygotowywanymi przez polskie radia. Łukasz zebrał podcasty od ośmiu rozgłośnie radiowych, więc jeśli masz swoją ulubioną audycję radiową, której archiwalne wydania, na przykład, chciałbyś posłuchać, to warto sprawdzić te listy i dodać je do obserwowanych. W zestawieniach brakuje mi tylko listy polskich podcastów zajmujących się hmm, podcastingiem. Być może Łukasz przygotuje i takie zestawienie. Ja nie mam nic przeciwko temu. W odcinku, jeśli dobrze pamiętam, 54 zapowiedziałem, że będę nagrywał felietony pod nazwą Radiogram po godzinach. Troszeczkę się to przeciągnęło, ale pomyślałem sobie, że ze względu na to, że się zobowiązałem, puszczę to jeszcze raz w odcinku. Tak więc w tym tygodniu, będzie to środa, ukaże się odcinek pierwszy, który znajdziecie oczywiście w tym samym feedzie, czyli nie musicie żadnego nowego podcastu dodawać i będzie to odcinek z felietonem jako radiogram po godzinach. A w tym tygodniu porozmawiam z wami o radiu, a właściwie o tym, że coraz więcej osób z radia trafia do podcastingu. I czy my, jako podcasterzy niezależni, możemy się tego obawiać, czy powinniśmy się tego obawiać? Jaki to może mieć wpływ na polski podcasting? Oraz czy wyjdzie nam to wszystko na dobre. Także serdecznie zapraszam. Ten odcinek ukaże się w tą środę i będzie pod tytułem Radiogram po godzinach. I jak zwykle, radiogram poleca. A wszystkie podcasty, jakie polecam w tej sekcji radiogramu możecie posłuchać na swoich czytnikach jako playlistę. Odnośniki do pliku RSS znajdziecie na końcu notatek do tego rozdziału na radiogram.pl ukośnik 56. A w tym tygodniu do posłuchania How to Be Superhuman. To podcast od Red Bulla, który przedstawia ludzi, którzy przekroczyli granice wytrzymałości nieosiągalne dla przeciętnego człowieka. Prowadzącym jest Rob Pope, znany również jako prawdziwy Forrest Gump. Polecam ze względu nie tylko na tematykę, ale również na świetne wykonanie. Kto z Was nie chciałby wyrobić w sobie dobrego nawyku? Może czytania książek, lub też zwalczania nawyku odkładania spraw na później? Otóż podcast Małymi Krokami zajmuje się właśnie takimi nawykami, ale robi to troszeczkę w inny sposób. Maciek i Rafał w pierwszym odcinku o danym temacie, na przykład powiedzmy o czytaniu książek, najpierw omawiają dany problem, a w następnych dwóch odcinkach wprowadzają rozwiązania w życie. I je relacjonują. W ostatnim, czwartym odcinku serii, który dotyczy danego tematu, podsumowują swoje obserwacje i weryfikują, jakie metody zadziałały, a jakie nie. Bardzo mi się ta formuła podoba i samo podejście do tematu. Także dlatego właśnie serdecznie polecam Wam ten podcast. Raz jeszcze nazywa się Małymi Krokami. A do pooglądania, jak działa dźwięk w pomieszczeniach. To film od Acoustic Geometry. I jeśli planujesz przygotowanie pokoju na przykład do nagrywania, lub też chcesz lepiej zrozumieć, co powoduje dźwięk odbity od powierzchni, to polecam właśnie ten film. A do poczytania, Jędrzej Paulus sugeruje, abyśmy operowali językiem jak maoryski tancerz. O co chodzi? Oczywiście o rozgrzewkę podcastera. A jak to zrobić, możecie właśnie przeczytać w artykule od Jędrzeja. Przy okazji, Jędrzej może ci nagrać podcast. A jeśli szukacie więcej ciekawych polskich podcastów, to zapraszam do subskrybowania newslettera Najlepsze Polskie Podcasty. Jak wiecie, jestem w zespole, który przygotowuje ten newsletter, i tam właśnie, razem z dwiema Agnieszkami, Karoliną i Wojtkiem, co tydzień przygotowujemy naszą listę ciekawych polskich odcinków. Skupiamy się na podcasterach od twórców indywidualnych, tak aby ich wspomóc w propagacji ich materiału, więc zakres tematyczny jest naprawdę spory i na pewno znajdziesz tam podcast, który cię zaskoczy. Zapraszam więc na stronę najlepsze polskie podcasty.pl i zapisanie się do newslettera. A pod adresem radiogram.pl Ukośnik 56 znajdziesz odcinki do wszystkich podcastów, stron i źródeł informacji wykorzystanych w tym odcinku. Skontaktować się ze mną możesz poprzez sekcję Kontakt na stronie Radiogramu, media społecznościowe lub bezpośrednio na e-mail radiogram.pl pisane razem małpa A najnowsze informacje zawsze znajdziesz na Twitterze Radiogramu. Miłego podcastowania dla wszystkich po obu stronach tych przy słuchawkach i tych przy mikrofonach życzy Marek. Do usłyszenia za tydzień. ちょっと待って。